Mamy kolejny dzień. Ja już po treningu jadę sobie do Susza. I co widzę? Milicję widzę, panie. Będzie clickbait? Zatrzymały kogoś. O, jakie nieszczęście. A my sobie jedziemy porzucać magnesem neodymowym prosto do jeziora. No i dojechały my nad jeziorko w Suszu. Półtorej godzinki do dwóch rzucania i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Zawsze się nabieram, że tam ktoś siedzi, a to jest ten pomnik triatlonisty. O, tu, tu, tu. No niestety już jakiś wędkarz tutaj urzęduje, to bardzo mnie to nie pociesza. No ja już gotowy do działania, wyglądam jak rasowy dziad borowy. <laughs> Bierzemy nasz magnes, W K Z tam z tyłu i lecimy nad jeziorko. Wyczaiłem pierwsze stanowisko wędkarskie, tylko się dostań, panie, na nie. O panie, dostań się na nie. Ale ekskwilibrystyka. Deseczka zaraz trachnie, bo ja mam dziewięćdziesiąt trzy kilo wagi. Chciałbym mieć tyle, sto trzy kilo wagi. Ja pierdzielę. Dobra, spróbujemy inaczej. Opa. O, tak będzie chyba lepiej, co? <laughs> Widzieliście to? Deska się podniosła. Dobra. Powolutku, po cichutku. Ależ to się ugina. Okej. Małe kroczki niepewne stawiam. Ale wam powiem tak na słowo honoru to wszystko jest. Głupie uczucie. Te deski się tak uginają pode mną. No ale w końcu się udało. Ostatnio tu jak byłem, to jakaś pani stwierdziła, że pokazuje nieprawdę. A pokazywałem tylko to, co wyciągałem z wody. Że bajzel na stanowisku wędkarskim, wiecie, pełno puszek. I to jest rzekomo ta nieprawda. Nie wiem, jak inaczej mogę pokazać to, co widzę. No ale nieważne. Robimy macanko pod pomostem. W celu pokazania nieprawdy. O, jaka nieprawdziwa ta puszka nam wylazła tutaj. Pan pokazuje nieprawdę. Opa. I druga nieprawdziwa puszka z nieprawdziwego stanowiska. O panie, zobaczcie na to. <laughs> Złowiłem rybę. No tego to się nie spodziewałem. Czy wy to widzicie? Oczywiście wypuszczamy piękną rybkę. Płyń w dal. Ale jajca. Tego nie grali. O.
Ja pierdzielę. No to już jest podkłusownictwo można podciągnąć. Jednak łowię ryby. I to bez karty wędkarskiej. Opa, dobra. Tak, tak, gniotę puszki. Ktoś tam mi pisał o gnieceniu puszek. Ja je gniotłem zawsze na końcu, ale teraz zrobię to na bieżąco. Także robię konkurencję wędkarzom. Tak, dobrze usłyszeliście, wędkarzom, nie wędkarzom. Bo widzę, że tu już jest pandemia, jeśli chodzi o te końcówki w liczbie mnogiej. Tym uczniom, nie tym uczniom, tym nauczycielom, nie tym nauczycielom, obywatelom, nie obywatelom, tak jak mówią niektórzy politycy nawet, czy pan jakiś tam Morozowski. Strasznie mi to kuje, no ale skoro pan Bralczyk nic z tym nie robi, to nic mi do tego. <laughs> Tak, tak. Wymądrza się, jak zwykle. A propos wymądrzania się, znów mi jakiś prawnik internetowy napisał, że to, co robię, jest nielegalne. I nawet mi zacytował odpowiednią ustawę, którą znam na pamięć, o opiece nad zabytkami i tak dalej, i tak dalej. Artykuł sto dziewięć C i tak dalej. No panie drogi, ja nie poszukuję zabytków, a jeżeli pan twierdzisz inaczej, czy ktokolwiek twierdzi inaczej, swoich praw będę dochodził przed sądem. Tego też się nie obawiam. A więc ja robię to, co robię, będę robił to dalej, dopóki nie dostanę wyroku, który mi nakaże zaprzestanie robić tego, co robię. Dotarło? Drogi internetowy magiku, prawniku. Pierwszy dzisiaj haczyk w ładnym stanie. Tych haczyków to mam już setki, jak nie tysiące. Większość do użytku. I kolejna puszka dzisiaj. Tego tu najwięcej. Ale to jest nieprawda, że te puszki tutaj są wrzucane do wody przez wędkarzy. Przecież wszyscy o tym wiemy. Prawda? Nie no. Do znudzenia. Kolejna. Ile to dzisiaj? Raz, dwa, trzy, czwarta puszka. Pewnie nie ostatnia, jak znam życie. To jest tak jak z tym problemem, który się zamiata pod dywan. Tak samo jest pod wodę. Jak coś wrzucić do wody, to już nikt tego nie widzi.
O, jakiś ołów tu widzę. I jeszcze jeden i jeszcze raz. O, nawet pokrętełko jest od kołowrotka. Piąta puszka. Takie déjà vu. Szósta puszka. Gdyby w każdej była ryba, to już bym mógł się zabierać, kurczę, do domu. Miałbym obiad gotowy, niestety. Na sześć puszek tylko w jednej była ryba. <laughs> Teraz tak, trachnie. Deska cię nie trachnie. O pani, muszę trochę boczkiem, żeby łapać dwie deski naraz. Bo jedna może trachnąć. O, czyli sposobem. Okej. Co mi na stare lata przyszło? No dobra, dał radę. A co to tu się stanęło? Drzewo się do wody dupnęło, patrzcie. No tak, łatwo powiedzieć. Najpierw tam wejdź, człowieku. Ja pierdzielę, nie no nie wejdę. Nie będę tutaj łaził po tych... Czy wejść, jak myślicie? Strugać cyrkowca z tymi dwoma wiadrami w ręku jeszcze? Czekaj, Daniec. Spróbuj wejść w ten sposób. O, patrz, jakoś się uda. Ten to ma pomysły. O. Dobra. Teraz stań na ten pieniek. Heniek, stanie na pieniek. Opa. Opa, okej. No i patrz pan, i w las. Nie jest tak źle jeszcze z tobą. Jak potrafisz wejść na takie czuś. Widziały? Ten to ma pomysły. Wszędzie się wciśnie. Jak za gówniaka młodziaka. Jak się biegało po drzewach, po dachach, to zostaje we krwi. O, ale coś dupnęło teraz. Mhm, jest waga. Idzie kotlet. O panie, ale fajny kotlecik. Do cumowania łódeczki taki krążek. Jeszcze kawał liny przetartej został. Znów coś podniosłem z dna. I to coś waży. Ale fajna sztaba. Taki duży zawias. A jak wyciągniesz tam szpadę rycerza i wywieziesz ją na złom, to wtedy spodziewaj się wizyty prokuratury. Ona cię znajdzie sama. Wow, poważnie? Takie teksty kmiot do mnie wypisuje. Wyobrażacie to sobie? Co trzeba mieć we łbie? No ale Nie jestem lekarzem. Nie będę tutaj diagnozował. O panie. Zapachniało P R L-em. Taka pompka do roweru. Jeszcze działa. <laughs> Niezły syfon. Ależ wyciągnąłem stary nóż z drewnianą rękojeścią. Tylko teraz mam wrażenie, że łatwiej było tu wejść, niż stąd będzie wyjść. Czy dobre to wrażenie? Zaraz się okaże. Ja pierdzielę. Człowieku. Tak jak właziłeś, tak wychodź. Tak powiadają. Opa. Okej. Stoję, stoję. Okej. Weź pan te swoje wiadra. Dobra. Jedno wiadro uratowane. To wcale nie jest tak płytko, wam powiem. Dobra. Jedno wiaderko. Idziemy po drugie. O panie. Opa. Ależ pomysły. No i fajnie. Opa. Wyszliśmy z tego cało. Nie lepiej ci siedzieć w domu, na fotelu, robić streama dla ludzi, a nie łazisz po tych wertepach, dziecioku. Tu widzę takie niepozorne miejsce. Porzucajmy chwilę tutaj, co? Wow. Niezły bajzel. Co ja tu ciągnę? Wygląda jak jakiś prysznic. Słuchawka od prysznica? O nie. Tak, słuchawka od prysznica. <clears throat> Nie patrzcie na to, drogie dzieci. A dodatkowo Pręcisław i taka ramka. Czyżby felga rowerowa szła? Oczywiście, że tak. Zaraz ją ładnie skompresujemy. Jest tak zgniło, że łamie się jak papier. Tu widzę też jakiś pomost wędkarski był, ale się zmył. Dosłownie się zmył. Ale tam coś trzyma. No coś tam siedzi. Tylko bąble idą. Czyżby reszta rowera? Opa, patrz, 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 idzie. I ja pierdzielę. Miałem rację.
Jakieś widełki. Ty. To wygląda jak od motorowerka. Widzicie to? Ja pierdzielę. Taki kotlet. No powiedzcie sami, po błotniku, po tym chlapaczu widać, że to jest od jakiegoś motoroweru, prawda? Jakiś komarek czy coś w tym stylu. Także błotniczek chowamy. O, a tu macie te przednie widełki. Znów coś podejmuję z wody. Pff, co to jest? Patrzcie, co to jest. Ja pierdzielę. Taka krata. Wygląda jak od łóżka szpitalnego. Widzicie, mam czarny pas w robieniu kompresji i zaraz z tego gówna zostanie zaledwie dziesięć procent powierzchni. W końcu czarny pas w kompresji do czegoś się zobowiązuje. Warto było taki kawał iść, żeby zobaczyć taką miejscówkę zacną. Dawno takiej nie widziałem tutaj. O, taka sprężyna. Chyba od ekspandera. O, wychodzi siata na ryby. Tylko jeszcze nie mówcie, że w środku będą jakieś ryby. To by było coś. Patrzcie, taki podbierak. Mhm. Patrzcie, nawet się składa. Tak się składa, że to wszystko się składa. A tędy woda ucieka. Okej. No i mamy. To się też jeszcze powinno składać. Tutaj jest taki pstryczek. O, jest. <laughs> Umyć, wypłukać. Posłuży jeszcze kilka lat. Ależ to są niezbadane rejony, co? Chciałem kiedyś nurkować, ale ja się do tego nie nadaję, bo mnie od razu kinola zalewa, a tymczasem patrzcie, takie kółeczko wraz z oponą. Co tym razem? Coś na pewno. O panie, aż czasu. Co ci czasu? Taki schaboszczek. Mi się nie chce, ale gdyby mi się chciało, to bym założył wodery i wlazł tam z magistrem. Ale jak mówię, mi się nie chce. Bo może mi się nie chcieć, prawda? Wyciągnąłbyś więcej złomu, zarobiłbyś i w ogóle butelki zbieraj i puszki. I co jeszcze? A może ja nie chcę więcej? A może jest dobrze tak jak jest? A może ja nie chcę się rozwijać? Wszyscy się rozwijają, a ja się po prostu zwijam. Patrzcie, jaki piękny talerz. Wow, światowit. O panie, a co teraz? Jakieś takie coś dużego było, jakaś miska, czy inne naczynie.
Zostało się jeno to. Teraz drugie wiadro będzie pełne. Co prawda wagi tutaj... O panie! <laughs> Wpadłem do wody. Wagi tutaj nie ma, ale zobaczcie, ile śmieci mniej będzie w wodzie. Tak, jestem ekoterrorystą, który sprząta jeziora i rzeki. I dobrze mi z tym. Musi być równowaga w przyrodzie. Jeden musi wrzucać śmieci do wody, ale musi być ktoś, kto je stamtąd będzie wyciągał, prawda? I bąbelki widzę, tak, tak, widzę bąbelki. Odpalę piwo, to też będę widział bąbelki. No i zobaczcie, nie trzeba łazić. Jedno dobre miejsce i można spędzić w nim z godzinkę. Ale musiałem pół jeziora przejść, żeby tutaj dojść i znaleźć takie miejsce. O, w końcu mamy gar. Teraz tylko co do gara włożyć. O, co by nie włożył, to i tak wyleci, bo dziura, panie. Także wpadajcie na kanał Odkrywca Historii. Ewelina i Krzysztof prowadzą ten kanał. Czasami pomaga im Hania, ich córeczka. Bardzo przyjemnie rozwinął się ten ich kanał. Szybciutko dogonili mnie w subach, a teraz przeganiają mnie w oglądalności. I widzisz, Krzychu, było cienko, cienko, a teraz jest fajne. I tak w życiu bywa właśnie. A tymczasem chyba wyeksploatowaliśmy tą miejscówkę, co oznacza, że niechybnie będziemy kończyć, gdyż rzucamy już półtorej godziny. A dla mnie to taki optymalny czas spędzony nad wodą. Tak, tak. Jadę siedemdziesiąt kilometrów w jedną stronę po to, żeby półtorej godziny porzucać sobie magnesem, wyłowić dwa wiadra złomu, bo tak lubię. Okej. Koniec na dziś. Na razie zrobiłem dwieście pięćdziesiąt kroków z tymi trzema wiadryma. Chwila przerwy i lecimy dalej. Tu łapię dwa naraz, tu jedno i tak sobie, panie, niesę. O, taka historia. siedemset czterdzieści kroków. Uff. Nigdy więcej. Uff, panie. Rychło w czas się zawinąłem, bo zobaczcie, zaczął padać deszcz. Nieduży, ale zawsze deszcz. No i fajno. A ja sobie jadę na zakupy i usiąść sobie i nic nie robić.